Jak widzicie, Rafał nurkuje pod samochodem. Przykręca blachę, która chyba była za, za słabo przykręcona. A po tych wertepach, co byliśmy, to się po prostu odkręciła.
Sytuacja wygląda tak, że mamy pewien problem z Węgrami. Generalnie są smaczne i niedrogie, mają doskonałe, tanie wina, w których my gustujemy.
Tak, które zresztą te...
Eee, tak sobie, no i cóż, no i za osiem i pół złotego dwa litry wina, które gdyby przelać z tego plastiku, w którym oni sprzedają do e, butelki, to spokojnie można by wstawić na półkę, średnią półkę lidlowską.
Nie, teraz
E, no ale wjazd od strony, z której zwykle my wjeżdżamy na Węgry, czyli od południa, no jest dramatyczny. Oni mają taki, no, dużo opowiadać. Każdy, kto wjeżdżał do Unii Europejskiej przez Węgry, wie, że, że są, że są fatalni. No i więc wjazd jest dramatyczny, same Węgry są smaczne. Co do ludzi nie wiemy, bo to tacy, jacyś tacy chyba trochę mało uśmiechający się. W każdym razie tak, no wczoraj nocowaliśmy sobie u wędkarzy. Bardzo sympatycznie, piękny, piękna pełnia księżyca. No i dzisiaj mieliśmy być w, <clears throat> z, z, u, u Słowaków, u braci Słowaków. I jakoś te Węgry nas nie chcą wypuścić za bardzo. E, już od jakiegoś czasu coś się działo z samochodem. E, i, i ja zakładałem, że to są jakieś łożyska i, i, albo na wale e, łożysko, a być, być, być może na piaście przedniego koła. E, no i tak sobie jechaliśmy i było coraz gorzej. Jechaliśmy coraz wolniej. E, aż w końcu zaczęło trzepać samochodem i to już był koniec jazdy. Okazało się, że ukręciły się e, raz, dwa, trzy, trzy i pół szpilek w piaście tylnego koła z sześciu łącznie. Więc połataliśmy jakoś te e, koło na te e, dwie i pół śruby. Dotoczyliśmy się do motelu, w którym teraz siedzimy, pijemy fi- piwo, wino.
nie. Przy czym wino pijemy, że tak powiem, serbskie.
Tak.
Serbskie wino.
Wino pijemy serbskie, ja dopiłem jeszcze piwo. Pani zapomniała podać mi sztućców do obiadu, więc wziąłem sobie sam. O piwie w ogóle zapomniała, a jak już przyniosła, to, to przyniosła dwa.
A później podała dwa.
<laughs> Motel taki mocno nie polecamy. No ale cóż, siedzimy.
Generalnie mamy wrażenie w ogóle, że oni nie mówią po angielsku. I e, tylko po niemiecku. <laughs> Nie wiem. Znaczy, no, Rafał tam mówił, że Austro-Węgry, no ale prawdę mówiąc, słuchajcie, szybciej spodziewałabym się tu na Węgrzech ludzi mówiących po angielsku, a, niż w Serbii i w wioskach.
Austro-Węgry. Niż, ni, niż rybaka Nawet nie w wiosce, tylko w jakimś przysiółku rybaka w, na, na łódce łowiącego.
O piątej rano, który bez problemu ze mną rozmawiał po angielsku.
No. Więc,
Także sorry, ale Węgrzy jesteście daleko w pupie z angielskim.
no więc właśnie. Więc tak, z, angiels- z angielskim to chyba trochę trzeba poćwiczyć. Generalnie było tak, że tutaj ktoś z, z tego motelu zadzwonił po mm, jakiegoś zaprzyjaźnionego mecha- nie wiem, mechanika. Myśleliśmy, że to mechanik, bo to jest miasteczko, której nazwy nie mówię, nie wymówię, ale to na Węgrzech nie jest nic dziwnego. Jest sobota, wczesny wieczór. No ale przyjechał jakiś człowiek z lawetką, niewielką przyczepą, no co już w podłączeniu Matyldy na taką byłoby trudne, no i proponował, że nas odwiezie do, że odwiezie samochód do Győr, bo tam, tam zrobią. No nie wyglądało to jakoś pewnie, więc spławiliśmy gościa. Ale pojawił się, nie wiem, godzinę później pojawił się jakiś inny szef warsztatu.
Tak, i szef warsztatu się pojawił właśnie.
Tak.
Nie wiem w ogóle skąd.
Z którym się, tak, z którym się dogadaliśmy, znaczy z nim się nie dogadaliśmy, a jego, jego mechanik z kolei mówił po angielsku. Więc, tak, więc, więc to telefonicznie, tak, się, się tak do, z Dawidem dogadaliśmy.
A, tam faktycznie. Pan Dawid. Tak było napisane.
No i co? No i okazuje się, że chłopaki podejmą się wyzwania próby wykręcenia tych połamanych szpilek z, z piasty, wymiany szpilek i, i śrubek. Pewnie trzeba, alufelga pewnie jest zniszczona na tyle, że się nie będzie dało, bo koło stanęło już na tak w pewnym momencie, nie będzie dało tego naprawić, no ale spokojnie na zapasie, na zapasie dojedziemy. Co jest najgorsze i z czym do końca nie mogę się jakoś pogodzić, to to jest nowa piasta kompletna ze szpilkami, która miesiąc temu była, była wymieniana. No ja wiem, że może to był, znaczy pewnie to był mój błąd, że jakoś nie wykryłem, że to jednak nie jest łożysko, tylko koło, trzeba było sprawdzić te śruby, które gdzieś tam się zaczęły urywać, ułamywać. Natomiast no, w zupełnie nowym, e, nowej części to się człowiek tego nie spodziewa. A też nie jest tak, że mechanik nie dokręcał, bo byłem przy, e, przy, przy wymianie, to mam zaufanego mechanika i wiem, jak on dokręca, także będziemy się potem nad tym zastanawiać. Na razie e, mamy
Przymusowy po...
na razie mamy przymusowy postój w tejże miejscowości. E, jutro pewnie będziemy się pętać po mieście. Węgierskie miasteczka są ładne, więc na pewno się nie będziemy nudzić. E, no a w poniedziałek o ósmej rano jesteśmy umówieni z mechanikiem.
I jest szansa, że w poniedziałek będziemy we Wrocławiu.
Albo we wtorek rano. Siedzimy po ciemku, wszyscy już poszli.
Spacerujemy sobie po węgierskim miasteczku, które nas troszeczkę aresztowało. Eee, a żeby wam... Znaczy, powiem tak. Nie wiem, chyba tego nie wypowiem, jak się nazywa to miasteczko, więc przeczytajcie sobie sami. Piękne, nie? Prawda? Miasteczka bez wątpienia mają swój urok. To jest taka klasyczna środkowa Europa, jak i w Austrii, jak i w Czechach. Są urokliwe, po prostu są urokliwe. Wzorem bałkańskim poszliśmy sobie na śniadanie. Jesteśmy w centrum miasteczka. Taki oto ruch. Wszystko zamknięte. Z całą pewnością Węgry to jednak środkowa Europa, nie Bałkany. Mimo że w środkowej Europie też jest tradycja jedzenia w mieście, ale najwyraźniej nie śniadań. Mamy bardzo dużo wolnego czasu w miejscowości, której nazwy nie potrafię wymówić. Właśnie go zabijamy sobie. I jak tabliczka jest tylko z jednej strony wejścia do parku, to obowiązuje też z drugiej, czy nie? Na razie pierwszy mm, sensowny e, monument. Już raz tłumaczę, dlaczego sensowny. Na terenach byłej Jugosławii, na wsiach, jak są jakieś pomniki dla partyzantów czy coś, to zawsze z tego cieknie pitna woda, więc tam jest ten, te monumenty, sztuka jest użytkowa. Tutaj generalnie nie, ale widać, stara tradycja jest, jest ciekawka. Nas jako podróżujących w samochodzie i śpiących w samochodzie e, overlandingowców, to jest istotne z tego powodu, że jest skąd zaczerpnąć wodę, bo to jest najbardziej deficytowy towar, całą resztę możesz sobie gdzieś tam zaopatrzyć się w jakiś suchy, suchy prowiant, natomiast woda jest niezbędna.
Pierwszy raz w naszej historii, kiedy leżymy sobie na takich leżakach przygotowanych w miejscach publicznych i zastanawiamy, czy w ogóle ktoś kiedykolwiek z tego korzysta. Ale chyba tak, bo to są jedyne miejsca, gdzie jest trochę śmieci tutaj w tym miasteczku. No w każdym razie my i tak nie mamy nic lepszego do roboty. Pamiętacie coś takiego? Kiedyś to było na każdym rogu. Jest. Słuchajcie, no to jest atrakcja, która zrobiła, przynajmniej na mnie, fantastyczne wrażenie. I to jest budka telefoniczna z T-Mobile'a. Nie chodzi o to, że yy, Rafał jest skąpy, co oczywiście potwierdzam, ale rzecz w tym, że yy, licząc na piknik yy, na Słowacji, kupiliśmy sobie, kupiliśmy sobie jeszcze w Serbii, kupiliśmy fantastyczną wołowinę.
Jakie mięso. Wypasione.
W ogóle oni tu mają genialną wołowinę. No, cielęcinka aż się rozpływała w ustach. No i z racji tego, że Matylda stoi w pełnym słońcu, po prostu szkoda nam wyrzucić tego mięsa. To w tych szklankach pijemy też szklankę po piwa, my pijemy tu wino. No i tak właśnie sobie w pokoju hotelowym będziemy...
A żeby nie było, założyłam sobie... <laughs>
A, a Wióreczka się ubrała specjalnie dla... Tak, tak, dla was. Dla nas za parę lat, bo to przecież jest dziennik z podróży. Nie żaden tam vlog YouTube'owy. Boni już posmakowała tego mięska i jest szczęśliwa. To przynieśliśmy sobie część kuchni. Tu Marta będzie walczyć z pomidorem.
No to wszystko się odbywa na łóżku, bo śpimy po prostu, ko-, kochani, w kabinie, e, że tak powiem, e, w kajucie na promie.
To, no, to wszystko no. W kajucie. Jak płynęliśmy, jak płynęliśmy do Szwecji, to tych rozmiarów mieliśmy kajutę.
Tak płynęliśmy. Kajutę mieliśmy. Co prawda zamówiliśmy sobie oczywiście czteroosobową, bo płynęliśmy w trzy osoby.
Z psem. Z wegą.
Z psem. Tak, wtedy.
No. No i tak mamy. Czujemy się teraz jak Polacy z lat dziewięćdziesiątych, e, <laughs> którzy sobie taki właśnie piknik urządzili w pokoju. <laughs> Ale to jest, to jest koncepcja zero waste po prostu.
No tak.
Szkoda nam tej wołowinki. I tak jedliśmy wczoraj przepyszny tutaj gulasz i zupę rybną.
Tak.
Byliśmy na lodach pewnie, no, śniadanko zjedliśmy fantastyczne. Będziemy korzystać tutaj, zwłaszcza że jeszcze nas czeka cały poniedziałek, znaczy wieczór i to na pewno pójdziemy na dół.
Wieczór cały.
Teraz knajpka na dole jest yy, czynna. Chyba mają dość niezłe jedzenie, skoro Węgrzy przychodzą tutaj. No, ale szkoda nam tego mięsa.
Komentarz Rafała.
W Serbii jest lepiej, po prostu jest lepiej.
Kochani, powiem tak. pięćdziesiąt cztery euro za coś, co wygląda jak
Ja jestem zadowolony, bo akurat piłem wino.
kamera do spania. Przy czym łazienka, nic dziwnego, że jest mokro, ponieważ zgadnijcie, czego brakuje. <sighs> Wino węgierskie uwielbiam. Ale to, jak prezentują się, ale to y, oczywiście uzupełnienia, to tu niczego nie ma. To jest y, puste. Mogę sobie presić. To samo mogę robić tu. Guzik z, pecel, y, z pętelką. Nie ma nic. Ktoś zostawił, więc może możecie użyć. Tak wygląda podłoga, ponieważ nie ma jednej ścianki od prysznica. A tutaj jest to, w porównaniu do Matyldy, że tu bez ustanku płynie ciepła woda. Natomiast okoliczności pozostawiają wiele do życzenia. To jest najlepszy sposób na to, żeby przetrzymać to, co się ma naokoło. Popatrzcie na ścianę.
To jest malowane, to się ktoś napracował.
Tak. Lepiej na to nie patrzeć. Więc Bońka poszła w kmi. W kmi. W kiwę.